Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, sceny nagości oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się zachę ostrzeżeni. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj na tapecie NewAge 55 Hughes, czyli po ludzkiemu będzie to Powerglide. Tada! Na początek obadajmy oczywiście pudełko, żeby zobaczyć, jak co i jak to będzie wyglądało. Jeśli chodzi o pudełko, wygląda ono na razie w taki sposób. Mamy tutaj artwork na pudełku, który przypomina nam mniej więcej, jak wyglądał artwork do G1 na pudełku Transformers. Mamy tutaj numer 55, Hughes. Jest to relatywnie nowa figurka, niedawno w sumie miała premierę. Jest do nabycia oczywiście, tą figurkę zdobyłem na Showzy Store. Osobiście polecam ten sklep, jeśli chodzi o to. Naprawdę szybkie dostawy mają i naprawdę bardzo pewny sklep. Dodatkowo dostaniecie do każdego zakupu, do każdego Transformera dostaniecie pakiet naklejek, które możecie oczywiście wykorzystywać na tą figurkę, na różne inne figurki. Niemniej jednak generalnie nie jest to płatna reklama, od razu mówię, nic mi za to nic nie płaci. A szkoda, jakby co, Showzy Store, wiecie co, jestem do waszej dyspozycji. Niemniej jednak generalnie obadajmy naszą pudełko. Pudełko wygląda bardzo ładnie, po szlaczkowemu, bardzo fajnie, NewAge na górze, super. Tak wygląda z boku, mamy tutaj oczywiście figurkę, jak będzie wyglądała w trybie robota, w trybie pojazdu, samolotu. Tutaj mamy od góry takie coś, czyli transformacja do trybu samolotu. Z drugiej strony figurka. No i na końcu mamy tutaj takie coś, czyli ta dziewczyna z jednego odcinka, bo Powerglide generalnie w drugim sezonie pojawiał się jak wysypka na tyłku ministranta. Niemniej jednak główny epizod to był Girl Who Loves Powerglide, czyli dziewczyna, która kochała Powerglide'a, gdzie miał on, można powiedzieć, że tak jedną z głównych ról. No i tu jest ta akurat dziewczyna z tym Powerglide'em. Mamy tutaj tak to pokazane. Oczywiście jest, tak jak wcześniej wspominałem, naklejeczka Quality Control Pass. Co to oznacza? To oznacza, że z tą figurką płacimy oprócz nie tylko za figurkę, ale płacimy również za to, że ktoś wziął tą figurkę do ręki, przetransformował przynajmniej raz, nakleił naklejkę, że faktycznie ta figurka nadaje się, że jest sprawna i schował do pudełka. To dodatkowo jest wliczone w cenę, dlatego jestem zawsze pewny, kupując New Age'a, że każdy towar, który dostaniemy, będzie najlepszej jakości. No więc mamy tutaj właśnie ten Quality Control. Przydałoby się Hasbro coś takiego, no ale już nie będziemy narzekać. NewAge, Warning, Achtung, bla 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 bla. Coś tam jest też, żeby nie, jak będziemy jeść, to żeby uważać, żeby się tym nie zachłysnąć, bo jednak części twarde są. No i od spodu też takie Tryb transformacji. Tak mniej więcej pudełeczko wygląda. Ogólnie pudełeczko jest bardzo małe. Niektórzy mają nawet większe iPhony od tego pudełka. Więc trzeba przyznać, że naprawdę malutkie pudełeczko. To mi się też podoba, mało miejsca zajmuje, łatwiej je przechowywać niż wszystkie te pudełka wielkie, w których przechowujemy głównie powietrze, a figurka jest tylko dodatkiem. No więc zabierzmy pudełko, nie ma sensu się nad nim rozczulać. Oczywiście w pudełku, jak to w pudełku, co my dostaniemy? Obstrukcję, a jak żeby inaczej. Podobają mi się te... Podoba mi się ten fragment, taki nawiązanie do G1 trochę. Sama instrukcja, no jest, bo jest. Ani ona specjalnie czytelna, ale jest, więc spoko. Druga strona to biała kartka. Taka instrukcja, super. Ja osobiście nie używam instrukcji, bardziej patrzę po prostu na wideo z recenzją, gdzie ktoś już to za mnie transformuje. No więc już wtedy mam mniej więcej pogląd, jak wszystko tutaj działa. Natomiast teraz tak, przejdźmy jeszcze teraz do to, co dostaniemy z akcesoriów. Z akcesoriów dostaniemy... Muszę to odkleić, dobra. Z akcesoriów dostaniemy ryło. To jest ta gęba kosmity, która tam było chyba bodajże z odcinka, poprawcie mnie, jeżeli się mylę w komentarzach, ale to chyba było Tracks Goes to Hollywood, czy jakoś tak. Gdzie te wielkie, gdzie roboty przebierały się za kosmitów, żeby grać w filmie. Było to idiotyczne, co podkreślał bodajże chyba Tracks, że czuł się z tym głupio. Niemniej jednak to było z tego odcinka, taka maska. Co jeszcze dostaniemy? Dostaniemy w zestawie tradycyjnie, może wyjmę podstawkę, która jest tutaj wpinana mu we fiutka. Dobra, to wyjmiemy. Podstawka tradycyjna, tutaj mamy artykulację w tym miejscu, wszystko chodzi bardzo, bardzo ciężko. Mamy tu artykulację, tu artykulację, tu artykulację. Jest to mniej więcej ta sama podstawka, którą mieliście możliwość już u mnie oglądać na kanale, kiedy robiłem recenzję Shockwave'a, tylko że tamta była lekko fioletowawa, ta jest lekko biała. No i podobno takie same są w NewAge Seekerach, aczkolwiek głowy nie dam, nie mam NewAge Seekerów niestety. Dodatkowo mamy tutaj porty, gdzie możemy wpinać pozostałe akcesoria, jak potrzeba. Jednym z nich będzie spluwa, która bardzo mocno przypomina spluwę Ironhide'a, Bumblebee'ego, Ratcheta. Taka dość podobna spluwka. Swoją drogą nawet fajnie, bo szczerze mówiąc, no spluwy, no są różne gatunki spluw, ale mniej więcej większość z nich wygląda podobnie, więc fajnie tutaj, że w Transformerach też mają takie spluwki, o, że nie jest 150 tysięcy rodzajów do każdej figurki, tylko że mogą być bardzo podobne do siebie. Bardzo fajna spluwka. Oczywiście każdy z tych akcesoriów możemy wpinać sobie tutaj. Mamy porty, jeżeli ktoś chce sobie składować w podstawce, to może sobie tutaj gdzieś którąś z dziur włożyć, o, i jest składowana. Ciekawe, czy maskoryjo też można tutaj sobie gdzieś zamontować.
Coś tu się da? No, później to obadam. Generalnie maseczkę możemy również wkładać mu tutaj, jak jest samolocik. To tutaj mamy takiego dynksa, dziurę i maskę się wkłada w to coś. Na kamerze zawsze trudniej to się robi. O, i mamy TD, leci i się patrzy sobie, gdzie na kogo napalm zrzuca. I udaje, że ma głupią minę. Oczywiście dodatkowo jeszcze ta właśnie figurka samolocika, czyli naszego Powerglide'a. Jest to samolot bazujący na tym czymś, pokażę to tutaj oczywiście mniej więcej. Taki samolocik. Obejrzyjmy sobie z bliska. Bardzo fajny kokpit z transparentnego plastiku, pomalowany na czerwono. Ogólnie bardzo mi się podoba ten czerwony kolor. Taka wiśniowa czerwień, bardzo ładnie to wszystko się prezentuje. Mamy tutaj tradycyjnie kokpit, pomalowany tutaj coś na kroczu. Silniki. Silniki są oczywiście artykułowane, bo są na stawach kulkowych, więc możemy je sobie przesuwać. Jedyna wada, jaka tutaj mogę powiedzieć jest, ale to też nie jest tak aż tak bardzo ciężki problem, bo to są te białe tutaj te piny. Oczywiście możemy je sobie pomalować na czerwono, wystarczy kupić Ferrari Red i tylko trochę tutaj kilka kropel farby i będzie to zamalowane. Niemniej jednak jest, no więc jest. Tak mniej więcej wygląda od góry. Tak mniej więcej wygląda od boku. Tak wygląda od dołu. A jeżeli ktoś bardzo chce, tak jak miał w wersji w G1, to możemy sobie to obrócić. I już ma widoczną twarzyczkę. Jak kto chce, może się tak bawić. Ja jednak zostawię tak, żeby wyglądał normalnie. O. Tutaj też można puścić trochę Ferrari Reda koloru czerwonego modelarskiej farby i też będzie bardziej to konsekwentne. Ma syndrom widocznych rąk. Niestety tak, to jest akurat ten problem. Ma widoczne ręce, no ale no jest to już tak mała figurka, że w sumie jestem w stanie odpuścić. Jest to minibot. A które figurki nie mają teraz widocznych rąk, nawet u Hasbro i to Voyagery. Dużo się figurek zdarza, chociażby najnowszy Prime z Cybertronu też ma widoczne z tyłu ręce. Natomiast tutaj mamy to ładnie skompresowane. Logo dodałem, mam w zestawie logo, mam całą masę teraz na papierkach tych logotypów, więc mogę sobie te kalkomanie spokojnie dodawać, bardzo fajna sprawa. Ogólnie cały tutaj, całość jest mniej więcej z czerwonego plastiku. Nie mam pojęcia, czy nie pociągnęli to też lakierem bezbarwnym, bo on taki ładnie błyszczący jest ten plastik. On nie jest taki typowy plastik hasbrowaty, mętny, on jest taki bardziej błyszczący, więc trudno mi powiedzieć, czy nie przejechali tutaj też bezbarwnym.
Ale wygląda bardzo ładnie ten plastik. To oczywiście jest transparentny plastik, to jest oczywiście już nasz normalny plastik. Tutaj możemy zaobserwować, ten kawałek jest troszeczkę z innego plastiku. Nie wiem, czy to będzie z bliska widać. Ten jest trochę z innego plastiku tutaj, bo jest taki trochę ciemniejszy, nie jest taki ładny czerwony jak cała reszta. Podobnie jak te stawy tutaj też nie są z tego plastiku. Podejrzewam, że to kwestie po prostu konstrukcyjne, żeby zachowały po prostu giętkość stawy odpowiednie i żeby to się nie psuło. Podejrzewam, że taki był cel tego, ale ewidentnie te fragmenty są z innego plastiku i ten. Nie jest to aż tak bardzo widoczne, nawet na kamerze nie jest to aż tak bardzo widoczne, tak samo jak tutaj ten fragment. Ale warto wspomnieć, że jest. Mamy tutaj też oczywiście no, takie stawy, no jest jak jest, silniki odrzutowe, bardzo fajnie nawet zresztą pomalowane w środku na srebrno, bardzo ładnie. Mamy od spodu tu pomalowane na szary, właściwie to jest szary plastik i tu jest tylko pomalowane na czerwono, ale to jest szary plastik, bo to będą nogi. Ręce. Tutaj akurat wiadomo, no to będą ręce i tak dalej. One są zrobione z jakiegoś szarego plastiku, ale taki jakby były pociągnięte jakimś satynowym lakierem. One są takie bardzo fajnie, niby błyszczące. Nie aż tak błyszczące, żeby coś się odbijało, ale takie bardzo fajne mają taką teksturkę, jakby były po prostu czymś pociągnięte. Bardzo fajna sprawa. Dobrze, tak mniej więcej wygląda, tak mniej więcej wygląda, tak wygląda, tak wygląda. Dobra, bez przynudzania, przejdźmy na obrotową podstawkę. A, jeszcze jedna rzecz. Wpakowywuje się, tu mamy tego fiutka i ten fiutek wpakowywuje się tutaj w tę dziurkę. Ach, problem z trafieniem, po alkoholu zawsze tak jest. No i mamy samolocik. Dobra, zdejmijmy to, odsuńmy akcesoria. Obrotowy talerz, co byśmy zobaczyli mniej więcej, jak nasza figurka będzie się sprawowała w 360 stopniach. No więc, tak figurka będzie się prezentowała z randomowy Matchbox, Dodge Challenger z Mażoretek, Mech Fun Toys Sideswipe, Deluxe Reveal the Shield Jazz. Tak się prezentuje wielkościowo ze wszystkimi tymi figurkami. A dla tych, co pragną większego porównania, bardziej szczegółowego, figurka w długości ma, no powiedzmy, że gdzieś tak około prawie 8 cm. No, tak mniej więcej pi razy drzwi. Tak więc możemy zaobserwować, że jest to strasznie malutka figurka. Zabierzmy teraz figurki, zabierzmy to, co niepotrzebne, przejdźmy generalnie do transformacji.
Tada! Powerglide przetransformowany w formie robota w pełnej swojej klasie i chwale. Obejrzyjmy go sobie generalnie z bliska, by obadać jego pyska. Jego pysku jest całkiem ładny, wygląda jak Powerglide, bardzo fajnie. Oczywiście tutaj ma taki fajny czerwony dzyndzel, znaczy srebrny dzyndzel pomalowany na czerwonym plastiku. Bardzo ładnie biała morduchna, niebieskie oczy i szara macha. Tutaj bardzo fajnie to wygląda. Logo dodane tradycyjnie. Ręce, tak jak wcześniej wspomniałem, z tego szarego, bardzo fajnego satynowego plastiku. Bardzo mi się ten plastik podoba. Normalnie szary plastik mi przeszkadza, bo zazwyczaj wygląda na tani. Niestety to jest akurat problem, był zawsze moim zdaniem tego plastików. Natomiast ten wygląda bardzo ładnie, nie wygląda na tani, nie wygląda, wygląda bardziej, jakby był pomalowany jakimś satynowym czymś pociągnięty, że to tak ładnie wygląda. Że nic nie prześwituje, wszystko wygląda bardzo ładnie. Czerwony wiśniowy, bardzo ładnie mi się to podoba, ta właśnie ta czerwień tutaj. Pomalowane na szaro, na czerwono, na żółto, małe dynksiki tutaj w pasie. Pistolet oczywiście szary plastik. Nogi jak to nogi. Tutaj nic więcej, czerwony plastik. Obróćmy go z tyłu. No to tutaj mamy właśnie przeźroczysty kawałek plastiku na kokpit. Bardzo fajnie, podoba mi się to. Akurat ta część zazwyczaj psiocze na czerwony plastik, a to ale tutaj nie wchodzi w żadną interakcję, nie transformuje się, nic od tego plastiku nie zależy, więc jak dla mnie jest to bardzo fajny plastik. Dalej czerwone, czerwone. Tutaj akurat to takie srebrne jakby chromowane jest to metal, metalowe części, bardzo fajnie. Dalej mamy tutaj oczywiście na czerwono silniki i pozostałe tutaj stopy, pinty i tak dalej.
No i mianowicie przyszedł czas na artykulację naszego malucha. Obadajmy, co on tutaj może mieć artykułowanego. Jeśli chodzi o głowę, przybliżmy. Jeśli chodzi o głowę, to głowa jest obracana. Chodzi bardzo ciężko, więc trzeba się trochę nafatygować, żeby obracać, ale głowa jest obracana bez problemu na stawie obrotowym. Jeśli chodzi o góra-dół, no to co najwyżej, jeżeli oszukamy trochę transformację, to możemy nawet i tyle zrobić. Dalej to już będzie wyglądało jeszcze bardziej pokracznie, więc niestety głowa góra-dół normalnie nie zrobi ze względu na te możliwości. No niestety, no, skala Legend, nie wszystko można mieć, co by się chciało. Ręce, no to standardowo tyle na boki. Spróbujemy trochę wyostrzyć. 360 bez problemu. W łokciach zginane, można by powiedzieć, że grubo ponad 90 stopni. Obrotowy bez problemu. Nadgarstki obracane przy tak małej figurce. Czasami trzeba pilnować, żeby się nie rozsunęło to, ale o, obracane jest, bardzo fajnie. Tego mi brakuje na przykład w niektórych deluxach. Dają figurkom miecze, a nie dają obrotowych nadgarstków, co ucina praktycznie 90% fajnych pozycji, które można z tym mieczem robić. Następnie talia, no to obracana tradycyjnie, no i ma up crunch, więc bez problemu możemy sobie tutaj robić różnego rodzaju fajne pozycje, do tyłu, wywijać do przodu. Nogi. Nogi generalnie mamy tak, czyli Van Damma zrobi bez problemu. Z rzeczy, która mnie akurat troszeczkę odstraszyła tutaj, to strasznie ciężko chodzi ta noga. Ale generalnie spróbujemy od tej cięższej nogi. O, tyle do przodu wywinie. O, no, razem z upcrunchem może bardzo wiele wyzdziałać. Do tyłu. Niestety dalej jest wyraźna blokada, więc tyle może zrobić do przodu. Kolano 90 stopni i nic więcej. Dodatkowo wyprostujmy trochę nogę. Dodatkowo ma jeszcze tutaj obrót przy okazji. Więc może sobie stanąć w rozkroku jak cowboy. W kolanie 90 stopni. No i stopy to tak. Może sobie tak, tak, tak. Więc całkiem bardzo fajna pozowalność. No i przy okazji ma staw kostkowy tutaj. Jeżeli ktoś jeszcze bardziej potrzebuje, to może tak sobie odgiąć. Będzie jeszcze więcej. No i piętka, no to piętka może w tą stronę i w tą stronę. Tak więc, jeśli chodzi o artykulację, figurka ma całkiem przyzwoitą tą artykulację. Muszę powiedzieć, że tutaj nie czepiałbym się za bardzo pod tym kątem, bo jest całkiem przyzwoicie.
Wyprostujmy nogi. Ta jedna chodzi trochę mocniej. O. Porównajmy teraz dziada z innymi figurkami dostępnymi na rynku, takimi jak Magic Square Blue Streak, Magic Square Optimus Prime, NewAge Grapple, Mechfun Toys Trax. Tak mniej więcej wygląda ta figurka, ale nie byłoby porównania bez jeszcze jednej ważnej rzeczy, czyli centymetrówki. A ta nam mówi, że to ma mniej więcej około 7,5 cm wzrostu. Zabierzmy resztę trupów i przejdźmy do obrotowego talerza. No i czas na moje ostateczne podsumowanie. Figurka oczywiście kupiłem na Show Store za ponad 40 coś dolarów. Jest to dość wygórowana cena. Niemniej jednak co ona oferuje tu, co my tutaj dostajemy? Z rzeczy, które mi się w tej figurce średnio podobają, to troszeczkę zbyt ścisło chodzi ta noga. Nie mówię, że jest jakoś drastycznie ścisło i być może w waszym egzemplarzu będzie chodziła dużo, dużo łatwiej, ale ta jedna rzecz jest taka moim zdaniem troszeczkę za bardzo aż za ścisło. Druga rzecz, która mi się w tej figurce raczej średnio podoba, no to generalnie to, że przez to, że ta noga chodzi ściślej, troszeczkę łatwiej jest, luźniej chodzi talia. I to może też trochę spowodować, że zamiast ruszamy ręką, będziemy zawsze ruszać upcrunchem. To nie są wielkie rzeczy, bo tak naprawdę to nie jest w ogóle wada, tak naprawdę biorąc pod uwagę niektóre figurki. Niemniej jednak warto o tym wspomnieć. Kolejna rzecz, która może się czasami ludziom nie spodobać, to czasami u mnie tego nie ma, ale u niektórych odpinają się te silniki stąd. U mnie się one nie odpinają, trzymają się dobrze, ale u niektórzy mogą właśnie mieć z tym problem, że mogą się one odpinać. Poza tym figurka moim osobistym zdaniem jest naprawdę bardzo, bardzo dobrą figurką. I tutaj nie mam co do niej żadnych zastrzeżeń, jeśli chodzi o to. Natomiast czy warto ją kupić? Tak mnie teraz nadała rozkmina, bo jednak kupujemy 5-centymetrową figurkę i warto by było też wiedzieć, czy ona faktycznie się do czegoś nadaje, czy jest ona warta swojej ceny.
Szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę teraz czynniki, jakimi się Hasbro kieruje przy sprzedaży figurek, uważam, że w miarę tak, bo dostajemy faktycznie figurkę dobrej jakości, z dobrych materiałów i fakt faktem, że dostajemy od razu figurkę, którą ktoś wcześniej przetransformował, no dostajemy już sprawdzony towar przez kogoś. Figurka działa bardzo dobrze, wszystkie stawy chodzą ścisło, poza tym, że talia trochę luźniej, to wszystkie rzeczy pozostałe chodzą bardzo ścisło. Transformacja jest pomysłowa i niezwykle angażująca, więc tutaj też jest dodatkowy plusik. A figurka w obydwu trybach wygląda moim zdaniem bardzo zadowalająco, jak na minibota jest to naprawdę fajna rzecz. Natomiast gdybym miał polecić, czy bierzcie tą figurkę, czy nie, szczerze mówiąc tak, jeżeli macie już rozbudowaną kolekcję i brakuje wam Powerglide'a do tej kolekcji, jak najbardziej tak, to jest moim zdaniem fenomenalna figurka i nie wiem, czy jeżeli wyjdzie Magic Square, nie mam takiej pewności, czy jakby wyszedł Magic Square, ta figurka byłaby Magic Square'a lepsza od tej. Natomiast jeżeli dopiero zaczynacie, chcecie wkroczyć w kolekcję figurek skali Legend, tutaj proponowałbym się z nim wstrzymać, dlatego że 40 coś dolarów jest to dość duża kwota, jak na minibota i w tej cenie warto lepiej spróbować poszukać czegoś innego, na przykład Prima, którąś wersję Prima na przykład, czy bądź bodajże jakichś innych minibotów, samolotów, czegoś, co będzie takiego bardziej charakterystycznego. Powerglide'a proponuję kupić dopiero wtedy, gdy już faktycznie stwierdzimy, że jesteśmy jego fanem, potrzebujemy go mieć i no i jest to niezbędny element w naszej kolekcji. Natomiast jeżeli dopiero zaczynacie, polecałbym raczej skupić się na innych figurkach. A i jeszcze jedno, o czym zapomniałem dodać w recenzji. Figurka ma tutaj malusieńkie tyci, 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 tyci serduszko. Widzicie? To jest generalnie z tego odcinka Girl Who Loves Powerglide, gdzie mu się diodowe serduszko w bebechach zaświeciło. Generalnie kto nie widział tego odcinka, obejrzyjcie sobie, to jest w drugim sezonie zatytułowane Girl Who Loves Powerglide, bodajże, tak mi się z tego co pamiętam, o ile dobrze tytuł pamiętam. Mamy tutaj to serduszko. To tak, w razie czego, gdyby ktoś chciał. Fajny feature dodatkowo. Moja ocena tej figurki, gdybym miał ją oceniać, jak dla mnie jest to 9 na 10, ponieważ ma kilka swoich wad, ale jest naprawdę bardzo, bardzo udaną figurką. Drogą w ciul, ale naprawdę bardzo udaną. Niestety w przypadku New Age'a i ogólnie figurek w skali Legend kupujemy tak naprawdę inżynierię, czyli nieważna jest skala, kupujemy, jak bardzo figurka jest zaawansowana i jak dobrze wszystko jest posprawdzane i te części dobrze działają. Każdy, kto miał New Age'a, chociaż jedną figurkę New Age'a w rękach, wie, o czym mówię, jeśli chodzi o jakość. Jest naprawdę super świetna i po prostu 9 na 10. To by było na tyle, jeśli chodzi o tą figurkę. Dajcie mi subika, dajcie mi dzwoneczek, dajcie mi lajka, jeżeli możecie, jeżeli wam się filmik podobał. Oczywiście jak dacie dzwoneczek, będę was powiadamiał YouTube o wszystkich moich filmach, które wychodzą na kanał, nie tylko o krótkim info, ale również o recenzjach figurek. Dajcie mi oczywiście komentarz też, co sądzicie o tej figurce i ewentualnie, jeżeli by ktoś potrzebował, chętnie odpowiem na wasze pytania, jeżeli by ktoś chciał zacząć też zbierać w skalę Legend. No dobra, to więc bez przedłużania wstępnego, do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, pa!